Co założyć? Tę sukienkę, w której czuję się jak motylek wychodzący z kokonu? Czy ten stylowy kombinezon, który pasuje do oczu Oliego? Nie żeby miało to znaczenie. Straż! Juhu! Jakaś opinia?
Nie zauważyłaś? Postanowiłem cię ignorować.
Jakoś nie. Chodzi ci o plecak? Myślałam, że kochasz mortadelę.
Kto nie kocha? Chodzi mi o Oliego.
<laughs> Co? Oliego?
Świat jest pełen pryszczatych dzieciaków z grzywką, w których można się zabujać. Może Jeremy?
Gościu pluje, kiedy mówi i śmieje się jak foka.
No wiem, ideał.
Słuchaj, kiedyś w końcu do niego dotrze straż. Nawet słowem nie wspomniał dzisiaj o duchach. Jest to postęp. Poza tym, jako łowcy duchów Czeczenowie są aż tacy groźni?
W tym odcinku przedstawiamy wam najnowszy wynalazek mojej siostry. Spektralne sidła.
Gwarancja, że duchy znajdą się w potrzasku. Na potrzeby testu użyjemy balonów z budyniem zamiast prawdziwych duchów. No nie!
Balony to jednak zły wybór. Nie to co bananowy budyń.
<laughs> Ale mam minę! Śmiechłem! <laughs> Ale randka z łowcą duchów to i tak zły pomysł.
To nie jest randka. <laughs> Przecież nie przynosi mi kwiatów.
Zerwałem dla ciebie kwiaty z pobliskiej łąki.
Niby nie randka, bo widzę, że przyniósł ci kwiaty.
Sorki za bałagan. Będziecie musieli się ścisnąć.
<laughs> Mnie pasuje.
Mnie nie. Plecak chociaż pachniał mortadelą. Wow! <laughs>
Dziewczyny, witajcie! Daryl McGee, uczciwy zwycięzca waszego konkursu. Gdybyście czegoś potrzebowały, uderzajcie do mnie.
Cóż, skończyła nam się judżacza. To herbata cytrusowa na gardło. Ale pewnie nie macie tu żadnych koreańskich produktów.
O, wszystko wam załatwię. Taka moja specjalność.
Pora zacząć robić to, po co przyszliśmy, czyli pracować, a nie spełniać wszystkie romantyczne stereotypy balu gimnazjalnego.
<laughs> Ta, to nie dla nas. Upewnię się, czy światełka działają, poncz smakuje dobrze, a fotobudka robi zdjęcia.
Widzisz, straż? Jest platonicznie.
Już ja was przypilnuję.
Przyciągasz mnie do siebie wciąż, nie wiem skąd ta dziwna moc. Nie mam nad tym kontroli. Choć wiem, że inni widzą nas, lecz przy tobie staje czas, a ja nie chcę się bronić. Gdy ciebie widzę, to serce szybciej bije mi już. I nas nie rozdzieli nic, gdy dotknę twych ust. Niech gadają, gapią się, ja być przy tobie tylko chcę. Los mi podarował cię! Los mi Podarował cię! Ciebie podarował mnie. Czy to czujesz, ja czuję? Jesteś mój, czuję, że to moje przeznaczenie jest.